Cześć, z tej strony AsineD. Dzisiaj zrecenzuję Wam produkt marki Alpro. Na początku chciałam podziękować producentowi za tą wielką przesyłkę, którą właśnie tutaj Wam pokazuję. Otrzymałam napój kokosowy. Chciałabym powiedzieć parę słów o tym mleczku, które naprawdę jest fenomenalne. Wiele się słyszy, że liczba osób, które nie tolerują laktozy, wzrasta. Te osoby muszą unikać produktów mlecznych, mleka krowiego. Ich świat nie kończy się, zwłaszcza jeśli do gry wchodzi firma Alpro. Alpro jest firmą, która produkuje przeróżne napoje, jogurty, wyłącznie opierające się na bazie roślin. W ich składzie nie znajdziemy mleka krowiego. Ja chciałabym zarekomendować Wam mleko kokosowe, dzięki któremu możecie przygotować wiele pożywnych, zdrowych posiłków. Jak można wywnioskować ze składu mleczka kokosowego, zawiera ono mało węglowodanów, posiada dużo tłuszczu oraz wartościowego białka. Napój kokosowy stanowi źródło magnezu, wapnia, fosforu, potasu, żelaza, selenu, a nawet zawiera witaminy takie jak E oraz witaminy pochodzące z grupy B. W dzisiejszym świecie bardzo modne są produkty wegetariańskie oraz wegańskie. Dlatego wybierając produkt Alpro mamy świadomość, że sięgamy po najlepsze składniki. Jeżeli się ma nietolerancję laktozy, nie trzeba rezygnować z mleka, tak po prostu. Przechodząc na dietę wegetariańską bądź wegańską, jeżeli się ma nietolerancję laktozy, należy pamiętać o uzupełnianiu wapnia. Źródło wapnia znajdziemy w orzechach, zielonych warzywach, w morelach. Czytając etykietę mleka kokosowego Alpro, 100 ml zawiera tylko 20 kilokalorii.
W 100 ml znajdziemy również niecały 1 gram tłuszczu, w tym kwasy tłuszczowe nasycone, 2,7 gramów węglowodanów, niecałe 2 gramy cukru, 0,1 grama białka, 0,13 gram soli i 120 mg wapnia, o którym już wcześniej powiedziałam. Mleko kokosowe Alpro jest w 100% bezglutenowy oraz nie zawiera laktozy. Ważne jest to, żeby zwracać uwagę na skład różnych produktów, aby wiedzieć, co dla naszego organizmu okaże się najlepsze. Jednak z całą pewnością mogę dla wszystkich ludzi polecić produkty firmy Alpro. Trzeba również dodać, że mleko kokosowe Alpro ma niską wartość energetyczną, za czym stoi brak dodatku cukru, ponieważ mleko zawiera naturalnie występujące cukry. Ważne jest również opakowanie. Opakowanie wykonane jest z tetrapaku, dzięki któremu kupując produkty firmy Alpro pomagamy również dbać o lasy na całym świecie. Teraz zaproszę Was do kolejnej części mojego vloga, w którym pokażę proste i szybkie posiłki z wykorzystaniem mleka kokosowego Alpro. Pierwszy przepis, jaki Wam pokażę z użyciem mleka kokosowego Alpro, będą płatki pszenno-ryżowe w polewie cukrowej wzbogacone w 7 witamin i żelazo. W płatkach ryżowych znajdziemy również kawałki owoców liofilizowanych. Wystarczy, że odmierzymy sobie odpowiednią ilość płatków i zalejemy je zimnym bądź podgrzanym mlekiem kokosowym. I pyszne śniadanie jest już gotowe.
Kolejnym pomysłem na wykorzystanie mleka kokosowego Alpro będzie śniadanie składające się z owsianki. Wystarczy, że zakupimy sobie płatki owsiane. Mogą to być błyskawiczne, których ja użyłam w swoim vlogu, jak również mogą być też i te górskie. Do miseczki wsypujemy sobie parę łyżeczek płatków owsianych, a następnie zalewamy je mlekiem kokosowym. Płatki owsiane możecie jeść na zimno bądź na ciepło. Pamiętajcie o tym, aby przygotowaną owsiankę odstawić na około 10 bądź 15 minut, a po tym czasie będziecie mogli spokojnie ją spożyć.
Bardzo dobre. To po prostu mleko kokosowe jest wytworną kwintesencją smaku.
A teraz będzie coś dla miłośników kawy. Niezależnie od tego, czy pijecie kawę z ekspresu, sypaną bądź zbożową, ale co ważne, pijecie kawę z mlekiem. Możecie tym razem poeksperymentować. Nie ma tutaj żadnej filozofii. Przygotowujecie kawę według swoich upodobań, dodajecie mleko kokosowe. Dzięki temu małemu eksperymentowi wasza kawa nabierze bardzo ciekawego kokosowego smaku. Spróbujcie, a nie pożałujecie.
Ale to pyszne. Kawa o smaku kokosowym. Super z mleczkiem. Każdemu polecam.
Mleko kokosowe możecie nie tylko dodać do płatków ryżowych, ale również do musli. We vlogu pokazałam Wam musli prażone z dodatkiem czekolady, orzechów oraz rodzynek. Ulubione musli możecie zalać zimnym bądź ciepłym mlekiem kokosowym. I na pewno ta alternatywa w postaci innego mleka na pewno Wam zasmakuje. Z kolei musli crunchy świetnie współgrają z mlekiem kokosowym Alpro. Przede wszystkim jest zdrowo, ekologicznie i oczywiście bio.
Mleko kokosowe marki Alpro jest idealne, kiedy chcecie przygotować pyszny i pożywny shake albo smoothie. Ja Wam pokazałam wykorzystanie tego mleka w celu stworzenia bardzo sycącego smoothie na bazie banana. Banana kroimy wzdłuż, a potem w plasterki. Następnie kawałki banana wrzucamy do naczynka, a później zalewamy mlekiem kokosowym. W celu zmieszania wszystkich składników użyłam blendera. W okamgnieniu możecie przygotować naprawdę zdrowy posiłek. Z całą pewnością mogę wszystkim Wam polecić produkty firmy Alpro. Zwłaszcza rekomenduję mleko kokosowe. Mam nadzieję, że każdemu z Was ten smak mleka kokosowego przypadnie do gustu, a posiłki, które będziecie wzbogacać tym mlekiem, będą sprawiały wrażenie jeszcze smaczniejszych, aniżeli były do tej pory. Zwracajcie uwagę na to, co spożywacie i dbajcie o swoje zdrowie, bo ono jest bardzo ważne. A z produktami firmy Alpro to stanie się jeszcze łatwiejsze. Dziękuję za obejrzenie mojego vloga i do zobaczenia.